Na Wawelu jak zwykle niespodzianki. Dzisiaj wielkie tłumy przy piątku, prawda, i ładnej pogodzie, ale proszę Państwa, już o tej porze dziedziniec główny jest zamknięty, gdyż, proszę Państwa, od zaczął, zaczyna się bardzo skrócony festiwal muzyczny, zresztą czternasty, Wawel o Zmierzchu. Proszę bardzo, tu mamy, tu mamy właśnie afisz, reklamówkę tegoż, tegoż festiwalu i proszę Państwa, organizuje go Zamek Królewski i grupa twórcza Castello. Prawda? Szefuje pani Małgorzata Janicka. Słysz, gdzie to pisze? Aha, na dole pani Małgorzata Janicka, słysz? Prawda? I dzisiaj w pierwszy dzień jest dyrektorem admin artystycznym, a jest również pan Hubert Piątkowski jako szef organizacyjny. I to dzieje się wszystko na dziedzińcu arkadowym, nie jak w przeszłości na dziedzińcu, prawda, Batorego. I dzisiaj będzie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, prawda, występował pan Piotr Byleżoł na fortepianie, Orkiestra Cracovia, Sebastian Perłowski jako dyrygent i będzie między innymi Mozart, Kilar, Górecki i Penderecki. Proszę bardzo, więc oczywiście to jest impreza biletowana, prawda? I jutro będą dalsze, dalsze występy, to będzie również sobota i niedziela. I taki skrócony mamy w tym roku festiwal o Zmierzchu przy dużej ilości ludzi odwiedzających tutaj Wawel przy niezłej pogodzie. Więc ora et labora, amen.